Łabędzia przestroga to jest druga część serii Opowieść z Zielonej Rzeki. To jest wydawnictwo Świetlik. Autorką jest Holly Webb, którą pewnie znacie i kojarzycie z książek dla nieco młodszych dzieci. Tutaj mamy wiek 9+, czyli tacy czytelnicy, którzy już sobie poradzą z większą ilością treści. To jest patronat aktywnego czytania. Bardzo się cieszę, że jest kolejna część, bo muszę Wam powiedzieć, że w moim odczuciu nawet jeszcze lepsza niż pierwsza. A przyznacie, że to zawsze jest ryzyko, jak jest kontynuacja. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę dwa blogi, Aktywne czytanie książki dla dzieci i młodzieży oraz blog, który jest jednocześnie podcastem, nie tylko dla mam. No i teraz Łabędzia przestroga. Jakie ja tutaj mam przemyślenia? Po pierwsze, skoro to druga część, czy warto zacząć od pierwszej? Takie pytanie, które nasuwa się wręcz samo. W tym wypadku warto zacząć od pierwszej, bo poznajemy głównych bohaterów, poznajemy całe zaplecze, które zbudowało historię z drugiej części. Szuwar i Satynka w pierwszej części poznają się. Satynka wychowała się razem z bobrami, chociaż jest wydrą. Ona przez większość życia nie wiedziała, że jest wydrą. Szuwar z kolei wychował się z wydrami, jest wydrą i w pierwszej części okazało się, że są rodzeństwem. Cała pięknie wysnuta historia o wątpliwościach, o lęku, o tajemnicy, o magii. To wszystko dzieje się w świecie przyrody. I nie bez powodu mówię o magii, dlatego że przyroda jako coś bardzo ważnego, coś takiego, co dominuje, co narzuca rytm życia zwierząt, na przykład rzeka, duch rzeki, bohaterka tej książki. Bez niej i wydry, i bobry byłyby w ogromnych tarapatach. W poprzedniej części zagrożeniem była powódź i wokół tego toczyła się cała akcja, a w tej części zagrożeniem są lisy, które po powodzi, te lisy szukają nowego domu i one niestety nie są przyjaciółmi rzecznych zwierząt i jest zagrożenie. Co jest bardzo ciekawe w tej serii, dlatego też cieszę się, że ona jest skierowana do nieco starszych czytelników. Tutaj nasza Satynka, która, no przyznacie, że dosyć dużo przeszła w swoim życiu, bo wyrwana ze świata wydr, czegoś zupełnie naturalnego, wychowywana jako bobr, czuła, że nie pasuje, odnalazła brata i my zastajemy ich w momencie, kiedy Satynka postanowiła pobyć z wydrami, czyli opuściła swojego tatę, przybranego tatę bobra, opuściła wszystkich przyjaciół i przyszła mieszkać razem z wydrami. I to jest trudny czas dla Satynki i trudny czas dla jej brata. U wydry jest tak, że najstarsze dziecko dziedziczy, musi być przygotowane do tej roli. Z racji tego, że Satynki nie było wśród wydr, jej młodszy brat był do tej roli przygotowywany przez całe życie i nagle teraz wskakuje ta starsza siostra, a Satynka przez cały czas mówi, że ona tego nie chce, że ona nie jest na to gotowa.
I pięknie tutaj się rozgrywa spór, no tak to trzeba nazwać. Po pierwsze taki wewnętrzny, w samej satynce. Po drugie wszystkie te emocje, które wiążą się z odzyskaniem rodzeństwa. Jej starszy brat również przeżywa to na swój sposób. Też się miota, też nie wie, jak to powinno być. Wszystkie te oczekiwania i jeszcze te lisy. Jest to ogromne zagrożenie, łabędzia przestroga, bo właśnie skrzydło. Łabędź przyniósł taką informację, bo został napadnięty, że są w pobliżu lisy i że no trzeba się szykować do walki. Wydry już wiedzą, bo on im właśnie przyniósł te informacje, ale bobry nie wiedzą. I teraz kto im powie, czy ktoś się odważy wyruszyć na drugą stronę rzeki, czy uda się zjednoczyć te dwa dosyć takie odrębne rody, bo bobry mają swój świat, a wydry swój świat, unikające się rody. One nagle muszą zacząć współpracować i dogadywać się, bo są właśnie te lisy. Te lisy to jest też bardzo ciekawa sprawa. W tej części wszyscy myślą, że te lisy są tylko złe, że one na przykład zabijają albo ranią dla zabawy. Czy tak naprawdę jest? W tej opowieści pamiętajcie, że przeplata się odrobina magii. Ten duch rzeki to wsparcie ze strony przyrody, próba dogadywania się z rodzicami, więc gdybyśmy przełożyli, mam wrażenie, ten świat na ludzi, to jestem przekonana, że byłyby to takie nastolatki poszukujące odpowiedzi na podstawowe pytania, nie mogące dogadać się ze swoimi rodzicami. I byłyby to dwie rodziny, taki patchwork bardzo mocno zagmatwany, które muszą się nauczyć współpracować nie tylko w sytuacji zagrożenia, ale właśnie ze względu na te dzieciaki. Chcę, żebyście mieli świadomość, wybierając ten tytuł i w ogóle serię całą, że to nie jest taka tylko książka o jakichś tam przygodach lisa, wydry i bobra, tylko to jest taka głębsza historia zahaczająca o rozterki emocjonalne, psychologiczne, bardzo, bardzo wciągająca i przede wszystkim pięknie napisana. Łatwo się to czyta i można się dać ponieść, wiecie, nurtowi tej rzeki.